Dzisiaj takie nietypowe poszukiwania mam zamiar zrobić, bo sąsiadowi przywieźli ziemię i tą ziemię wykrywaczem przelecieć. Bo tak patrząc na nią, trochę tu starych fantów jest. Ta cegła ma co najmniej ze sto lat. Jak nie więcej. Nic, przelecimy to wykrywaczem i zobaczymy, co tu jest, bo sam jestem ciekaw. Może z jakiegoś miejsca przyjechała ziemia, gdzie były fanty. Ale tego nikt wam nie powie. Troszkę tych kupek tu jest. Nic, to idę po wykrywacz i lecimy z koksem. No i pierwszy dołek. W drugiej kupce mamy śrubę. Jeszcze tych kupek zostało. No ale pierwszy fant jest. Nietypowy, bo w nietypowym miejscu. Śrubka. To raczej współczesna, ale przeleżała w ziemi. Dobra, ale lecimy dalej. Niestety te kupy tak są zaśmiecone kamieniami magnetycznymi, że masakra. Dobra, to do przodu. No i drugi dołeczek. I kawałek jakiejś stali. Albo koparce z zęba się urwało, albo ciężko powiedzieć. I to w drugiej kupce. To lecimy dalej z tymi kupami. Tu już jest lepsza ziemia. A tutaj, jak mówiłem, takie hasie szkło byle co, ale widać. To lecimy następną. I tu w następnej kupce mamy gdzieś sygnał. Znów się pomęczę jedną ręką. Widzicie, ile tu kamieni magnetycznych. Że masakra.
Wiecie co? Odłożę na chwilę kamerę, bo mi zawadza. Znajdziemy ten element, zaraz wam pokażę. I co to było? Połowa podkładki. Ale jest, jak znajdę monety w tym, to będę w szoku. <laughs> Ale nie wierzę w to, ale zobaczymy. To lecimy dalej. A w tu następnej kupce, już parę kupek minąłem. Taki artefakt. Współczesny, bo półwspółczesny. Jeszcze mi tu zostało, tam zostało. I zobaczymy. Ale fajna zabawa, bo nie trzeba kopać w lesie, bo ma ukopane. Tylko szkoda, że reszta może być pod spodem, bo wiadomo, jak to może będzie rozgrabione, to będzie lepiej. Ale zobaczymy. To nic, lecimy dalej. I nieopodal kawał blachy miedzianej, aluminiowej. Jednak, no. O tak to widzicie, prezentuje się. <clears throat> Fajnie się chodzi, bo tylko ręką wystarczy wykopać i tyle. Ale tych głębszych sygnałów nie kopię, bo to się mija z celem. Dobra, to lecimy dalej. Do przodu. Aż tam. I następna kupka, bo na razie idę bokiem. I tu coś z czegoś, kawałek rurki, może sztyla, może czegoś. Ciężko powiedzieć. Ale złom znów jest. A to jest warstwa, widzę, humusu, bo są korzenie takie warstwowe. Nic, lecimy. Nie będzie monety, to nie idziemy. To do przodu. No i co? No i więcej tu nic nie ma, kawałeczek jest. Zaraz pójdę na pole czy do lasu, dogramy leszcze i zobaczymy jak to. Co tam wyjdzie. A pogoda fajna, z dwadzieścia stopni, więc nic. Tylko kopać, kopać, kopać. Dobra, to lecimy. Widzimy się na miejscu. Więc jak ma być nietypowy film, to będzie nietypowy. Tam jakieś hałdy, a teraz włazimy na plac zabaw i zobaczymy, co tu znajdziemy. Uki, pozdrowienia. No i co? I dwa grosze wpadło. To lecimy dalej.
Chcesz siku? Idziemy do domu sikać.
No i next.
Co?
pięć groszy.
Ja się nie posikała, bo się będą śmiać.
No, na razie na bogato nie ma. Grosik padł. Więc tu by było czysto. Lecimy obok. I wam powiem tak. Na razie tyle. Ale jest git. No i pod huśtawkami, jak widzicie, pierwsza piątka wpadła. Nie. Pinpointerem pod ławkami też szukałem, tam chyba trzydzieści groszy wpadło, więc chyba będzie trzeba też latać po placach zabaw, bo fajny zarobek. I fajne fanty. Może złoto jakieś wypadnie, zobaczymy. To lecimy dalej. A tu pod huśtawką sza jest metal, bo sza jest metal, ale mamy kota. I kocik jest. No więc co? Do przodu. I tak to wygląda. Na tym placu zabaw tam, pff, jakby powiedzieć, zawadzają mi te stelaże z tych ławek, bo wykrywacz mnie widzi. Łącznie znalazłem gdzieś około dziewięć złotych, dziesięć złotych i tą zawieszkę. A tak to pod ławkami dużo, powiem szczerze, pinpointerem sobie jeździłem pod ławkami, no i tam może z piątka w drobnych wyleciała. A tak to jest, teraz idę na drugi plac zabaw i zobaczymy dalej. No i tak to wygląda, na tym placu byłem mniej więcej. Co mi tu wypadło? Tu z dwa złote w drobnych. I taka oto sobie spinka. I tak nic więcej. No widzę, fajna zabawa. Jedyny problem jest też w tym, że pod spodem, pod tym piaskiem jakieś dwadzieścia centymetrów jest folia czarna z tymi kółeczkami metalowymi, które są wykrywane. No, a tak to wszystko ok. Więc co mogę powiedzieć? Zapraszam do następnego odcinka. Też na magnes się chcę wybrać, na Gliwice. Po placach też pochodzę, bo nawet fajnie to idzie. Myślałem, że trudniej pójdzie, chodząc całe lata po lasach. Ale jednak jest w porządku, więc do ogarnięcia. No to nic, to do następnego.